Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Rolnik Szuka. Dziś prezentacja ciągnika.
John Deere 6620 Premium.
Zapraszamy serdecznie. Kolejny odcinek u pana Michała. 6620. Który rok?
2006, w gospodarstwie od 2010 roku z przebiegiem 3200 motogodzin. W obecnej chwili ma prawie 5000. Z grubszych awarii to nie powiem nic, bo nie było nic zrobione, a z drobniejszych awarii był nowy uszczelniacz założony na wale, który idzie ze skrzyni do przedniego mostu. Tam uszczelniacz kosztował zaledwie 50 zł.
Czyli tam gdzieś wychodzący pod ciągnikiem na przedni.
Tak, pod spodem tam było robione, tak. I to było z grubszych awarii.
No kupiliście go tak naprawdę czteroletniego, jak dobrze liczę.
Czteroletniego, tak.
Czyli to był świeży ciągnik.
Tak, no wtedy no to duże pieniądze były, bo za nowy taki, tylko że 6630. W Polsce trzeba było dać 240 tysięcy, a my daliśmy 175 tysięcy za czteroletni ciągnik.
Bo to jest tak naprawdę ostatni rocznik, gdzie produkowane były dwudziestki, nie? Także one już się tam pewnie zmieniały na trzydziestki, a wy trafiliście tą dwudziestkę i kupiliście dwudziestkę.
Tak. Tak, tak. To jest wersja ciągnika bogato wyposażona, amortyzacja kabiny, świetnie pracuje, amortyzacja przedniej osi, kierunki w dachu, gdzie w Polsce praktycznie tego nie można było kupić, nawet jako opcja, przedni tuz, też udźwig.
Bardzo, bardzo solidny tutaj to ramię, nie? To jest...
Udźwig ma bardzo duży, bo podnosiliśmy 1,5 tony, to na jałowych obrotach i bez problemu podnosił. Więcej nie próbowaliśmy. Tylko że ma to, że jeżeli z tyłu żadnej maszyny nie ma, to przód usiądzie, amortyzacja usiądzie i oprze się na gumowych poduszkach. No jak z tyłu była maszyna, no to wiadomo, robi przeciwwagę, nie? A tak to jak z przodu będzie przyczepiony ciężar, no to...
A nie zastanawialiście się nad tym, że może akumulatory gazowe albo coś w tym stylu, że nie są?
Ale przy 1,5 tony to już chyba nie, to już jest duży ciężar.
O nie?
Wiem, że znajomy też ma taki sam i przy dużej wadze też właśnie siada mu do końca. A jak z tyłu założę agregat, no to wtedy tak.
Wraca ta amortyzacja. No dobra, no to jakie maszyny agregujesz?
Pług obrotowy, czteroskibówka, talerzówka 3-metrowa, 1800 kg, gruber 3,5 metra, głębosz trzyłapowy, agregat aktywny z siewnikiem 3-metrowy, no i oczywiście przyczepy.
Transport też, nie?
Transport, tak, dwie przyczepy 12-tonowe i ciągnie. Tu ma skrętne błotniki.
Nie ogranicza skrętu, tylko...
Nie ogranicza. Czy nawet chcący wejść tutaj, żeby coś zrobić, bez problemu odsuwamy błotnik i można coś tutaj zrobić. Zbiornik paliwa to jest inny. W standardzie mają 210-220 litrów. Później jako opcja można było wziąć 250 litrów, a tutaj jest jeszcze większe, jest 270 litrów. Także na 18 godzin orki taki zbiornik paliwa powinien starczyć.
Z czego to wynika, że on jest taki duży?
Dowiadywaliśmy się w serwisie jego historię, przebieg, faktycznie wszystko tak jak kupiliśmy, tak było. A czemu jest tak wyposażony? Pochodzi z Wielkiej Brytanii i tamten rolnik no po prostu brał wszystko, co jest możliwe. Bo w Polsce takiego nie spotka. Naprawdę z takim wyposażeniem nie spotka tego modelu. Był serwisant, pierwszego kupiliśmy, chcieliśmy, żeby nam powymieniał filtry, oleje, wytłumaczył gdzie, co, jak się operuje, bo nie mieliśmy wcześniej do czynienia z takim ciągnikiem. Powiedział, że pracuje 8 lat w serwisie, to takiego ciągnika z takim wyposażeniem jeszcze nie widział.
No proszę. No to bardzo ciekawie się robi.
Zaczep hitch, tak, i wysuwany hydraulicznie jeszcze jest do tego.
Czyli on idzie w tę stronę hydrauliką, jest siłownik wypychany.
Tak, pierwsze podnosimy go do góry, linką odbezpieczamy sworzeń i można go albo opuścić w dół, albo wysunąć do tyłu hydrauliką. A co ciekawe, można wyjąć ten hak i można włożyć zwykły zaczep polowy.
No tak, on tam z przodu jest.
Tak.
Ma swoje miejsce odłożone.
Tak, i wtedy on gdzieś tutaj jest, nie?
To, o czym wspominaliśmy o tym zaczepie też, nie?
Tak. Wysuwa się, taki tu jest mały sworzeń, sworzeń się wysuwa, wkłada się to, sworzeń w dół, chowa się zaczep i cała wymiana zaczepu, nie?
Bo później tamten element tutaj można z powrotem...
Tak. Pasuje tak samo na otwory. Do prasy stosuję ten, dlatego że nie daj Boże jakiegoś pożaru, nie zaczep hitch niech się zatnie w nerwach czy coś, no jest różnie, tak? A tak jak tutaj sworzeń, jak nie ręką, to młotkiem wybije i nie ma problemu, tak?
Tak jest.
Odczepiam i odjeżdżam, a się mówi, no jak się pali, to są nerwy i porównując te same modele, te elementy będzie miał masywniejsze, tutaj będzie miał masywniejsze, gdzie te ciągniki normalnie ważą około 5,5 tony do 5800, ten model waży 6 ton 400.
No rzeczywiście są tutaj te siłowniki do amortyzacji, także hydraulicznie amortyzowana jest.
Tak, tak. No teraz może tego zgaszony, ale tak to pięknie chodzi, czy przód, czy tutaj kabina, to... No po dziurach to się prosi, żeby nie jechać 30, tylko 50.
Leci 50?
Tak, to jest ta szybka skrzynia. Ma hamulce na 4 koła, to już jest czysta przyjemność.
No i pneumatyka jest, tak, normalnie.
Dwuobwodowa.
No to fajnie, no właśnie.
Dwuobwodowa, 3 pary wyjść hydraulicznych.
Nie brakuje tego elementu.
Nie brakuje. Tu i tak maksymalnie to są używane 2 wyjścia hydrauliczne. Na razie to takie maszyny są.
Jesteśmy w środku i powiedz mi, co my tutaj mamy, tak może pobieżnie opowiedz mi.
Skrzynię mamy Power Quad Plus.
Sześciobiegową, na każdym biegu po 4 półbiegi, pod obciążenie zmieniane i dodatkowo możemy zmieniać biegi automatycznie. Czyli jak silnik spadnie do poniżej jakichś tam obrotów, wtedy zrzuca półbieg niżej. I tak samo przyspieszając powyżej jakichś tam obrotów, zmieniał półbieg wyżej.
Czyli automat.
Czyli automat. Tak samo, nie wiem jak inne ciągniki mają, tutaj przykładowo jak zmieniam z biegu C4 na bieg D, to od razu mi zrzuca pół bieg lub dwa półbiegi niżej, tak żeby dostosować prędkość do danego przełożenia. Że nie ma żadnego szarpnięcia, nie ma niczego takiego.
Wpasowuje się jak najbardziej, żeby tam, czy po prostu nie było tego schamowania takiego dużego, tak?
Tak.
Tylko wrzuci sobie.
Tak, tak. Bo niekiedy przerzucają biegi i na końcu dopiero pół biegi, żeby przyspieszyć. A tutaj przykładowo robię C, 2, 3, 4, zmieniam, już mi redukuje na D3, znowu pół bieg wyżej, znowu zmieniam bieg, znowu pół bieg wyżej. Tutaj mamy operowanie przedniego tuzu oraz wyjścia hydrauliczne na przód. Jeżeli zmienimy ten guziczek, to teraz mamy wysuwanie zaczepu hitch. Tutaj mamy zmianę półbiegów, półbiegi auto, również półbiegi mamy zmieniane tutaj, także podczas pracy z maszyną, gdzie trzeba regulować sobie głębokość, to nie musimy ręki podnosić wysoko, tylko tutaj dwoma palcami przestawiamy. Gaz ręczny, programowanie HMS, dwa wyjścia hydrauliczne, tutaj włączanie wałka, włączanie elektryczne przedniego napędu, programowanie HMS. Tutaj mamy wszystkie światła robocze, włączanie wałka WOM, wybieranie prędkości wałka WOM 540, 540 Eco i 1000 i regulacja siłowa podnośnika.
One wszystkie mają taki jakby ala wyświetlacz z piktogramami, jeśli chodzi o dwudziestki.
Nie wszystkie, to tylko te bogatsze wersje miały. I tutaj też miały troszeczkę inaczej i tutaj też powiedzmy ilość guzików tutaj może się zmienić, bo niektóre mogą mieć coś więcej, niektóre coś tam mniej. To czasami tutaj są tylko 2 czy 3 guziczki, a już przykładowo jeżeli nie ma przedniego tuzu, no to ten guzik jest niepotrzebny. Niektórzy montują sobie coś tam innego, gdzie powiedzmy gdzieś prąd trzeba włączyć i jakieś nowe gniazdo, to sobie tutaj mogą bez problemu wstawić taki przełącznik. Na górze mamy klimatyzację. Tutaj mamy regulację obrotów silnika, czyli do jakich obrotów ma dochodzić obroty silnika, czyli tu wciśniemy gaz w podłogę, tutaj sobie ustawimy na pokrętle, przykładowo 1800 i wtedy jadąc po polu wciskam gaz w podłogę i nie muszę cały czas nogą regulować, tak.
Ograniczenie i jakby sobie ustalasz, tyle pracujesz i tyle nie, i tyle ma być.
Tak, tak. Tutaj zmieniam, przy jakich obrotach ma zmieniać półbiegi automatycznie.
Czyli też narzucasz automatyce, czy to ma robić wcześniej, czy później, czy ma wysoko kręcić, czy nisko kręcić.
Tak. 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 Tak.
Tam jakaś apteczka, tak?
Tutaj co? To jest schowek na jakieś części.
Ale też z oznaczeniem właśnie widzę apteczki.
Tak, tak. Z jednej i z drugiej strony mamy dokładnie to samo.
Spore schowki.
Tutaj też jest kolejny schowek.
To chyba skrzynka, tak?
Tak, można ją całą wyjąć. Tutaj też jest schowek.
Na napój jakiś mniejszy. No, regulowana kierownica, no to wiesz jak tak, tak, góra, dół. I tutaj prawo, lewo. To jest wyświetlacz też rzadko w którym modelu był. Dobra, tutaj mamy jaki jest poślizg kół w obecnej chwili. Tutaj ustalamy jaki dystans przejechaliśmy na danym polu. Tutaj mamy ile robimy hektarów na godzinę. Tutaj mamy podaną prędkość kół i prędkość z radaru, czyli po odliczeniu poślizgu. Tu mamy szerokość maszyny. Tutaj mamy motogodziny, ale to są takie funkcje serwisowe. Przykładowo można tu zaprogramować po przejechaniu przykładowo 250 godzin. Będzie nam piszczało, żeby wymienić olej. Możemy to sami sobie programować, nie trzeba tego robić. Tu mamy obroty wałka. Tu mamy obciążenie silnika, jakie jest, i tutaj są przyciski, które pomagają nam przykładowo zmienić szerokość maszyny. Wtedy wchodzimy i zmieniamy szerokość maszyny.
No czyli to już taka opcjonalna na pewno, ten komputer jest takim dodatkowym wyposażeniem tego ciągnika.
Tak, tak, tak.
No co świadczy o tym, że jest no doposażony, tak? Mamy rewers. Pozycji hamulca nie ma, czy jest?
Rewers, nie, tu nie ma, nie, to jest hamulec tylko, bo Power Quad nie miał tego, nie?
Aha, no tak.
No, kierunki, wycieraczki, tu mamy światła pozycyjne, mijania i tutaj mamy robocze, czyli dopiero jak załączymy tutaj światła, dopiero możemy sobie załączać pozostałe światła na dachu i na błotnikach, te typowo robocze. Jeżeli będziemy mieli w tej pozycji, to są tylko mijania, żadne robocze światła nie będą włączone. Z prawej strony tu jest gniazdo trzypinowe, tu zapalniczka. Z tej strony tu jest, ale to są bardziej te do podłączenia do komputera, do...
Diagnostyka.
Tak, i tutaj też mamy kolejne gniazdo trzypinowe. Z tyłu mamy bezpieczniki. Tu widać ile bezpieczników, no troszkę elektroniki jest, ale jak na razie nic się z tym nie dzieje. Czasem jakiś bezpiecznik się przepali, ale to jest proste do zdiagnozowania.
On ma te hamulce tu gdzieś w piastach, czy ma na wale?
Nie, na wale nie ma żadnej tarczy, ale tutaj jak po lodzie, to widać, że moje przednie koła zablokują się i koniec, nie?
Mhm.
Nawet jak tylko delikatnie, tak o, tak aby już, to już przednie koła mi będą hamowały, nie? Tu mamy obroty silnika i pokazane, że teraz jesteśmy na pierwszym półbiegu. Teraz mamy zmieniane automatycznie. Teraz mamy prędkość wałkową. Jeżeli tu na wyświetlaczu będziemy mieli pokazane obroty silnika, to z boku na zegarze będziemy mieli pokazane obroty wałka WOM.
A, czyli on przestaje pokazywać...
Tak, tak jak teraz dodam gazu, to pokazuje, że tu ma obroty silnika, tam ma wałek WOM. A jak zmienimy na obroty wałka WOM tutaj, to tu wtedy pokazuje mi na obrotomierzu, ile mamy.
Czyli zamiennie pokazuje, a to ciekawostka, to o tym nie wiedziałem.
Tak. No tu można zaprogramować bardzo wiele rzeczy, czy przykładowo przy włączaniu kierunka, czy ma być ten dźwięk, czy ma nie być tego dźwięku.
Można zaprogramować, czy podaje kilometry na godzinę, czy podaje w milach. Tutaj na tym sterowniku wpisuje się, jaki jest rozmiar opon, bo przy różnych rozmiarach opon on będzie pokazywał inną prędkość i już tu na wyświetlaczu będzie pokazywał inaczej. Jeżeli mam takie opony, a będę miał inne, to już będzie pokazywał inną prędkość. Także jest naprawdę wiele, wiele tutaj do ustawiania, choć z tego naprawdę się nie korzysta, bo jak raz się ustawi, to już tak jest.
Model 6620, czyli mocy około 125 koni mechanicznych, maksymalnie 138 koni mechanicznych. Jest to jeden z modeli w całej serii, produkowane w latach tak naprawdę 2001-2003, z tym, że te silniki były wyposażone w standardową mechaniczną pompę wtryskową. Od 2003 roku do 2006, 2007 się gdzieś tam zdarzają jeszcze dwudziestki, już ten system wtrysku Common Rail. Także tutaj rocznik 2006 i mamy do czynienia z silnikiem John Deere z układem wtryskowym Common Raila. Silnik turbodoładowany z intercoolerem, 6,8 litra pojemności. Z przodu ciągnika oczywiście widoczny akumulator, filtr powietrza, a raczej jego obudowa, w środku filtr. Mamy chłodnicę paliwa, mamy tutaj układ Common Rail, więc ta chłodnica tutaj ma miejsce. Skraplacz klimatyzacji i główna chłodnica cieczy silnika. Mamy takie dwie siatki, na każdej z chłodnic możemy wyciągnąć to, co się nazbierało, oczyścić. No 1200 amper, nie? Także ten moment...
To jest duży silnik, tak? No potrzebuje jednak to kopnięcie.
Aha.
Ale przy minus 25 i ciągnik odpali i nie ma problemu. W ogóle John Deere'ami to przez półtora roku, to tak 1500 godzin to zrobiłem nic. No tak to miałem przyjemność i czworami jeździć, i Holandami.
I jednak ku John Deere'owi, że warto w to iść.
Inwestować, tak.
Mocno się zbiera tutaj kurz w tym filtrze?
Zbiera się bardzo mało kurzu, nawet po dwóch, trzech dniach pracy w ciężkich warunkach. Na filtrach jest tylko delikatnie zanieczyszczenia. Jest to pierwszy filterek. Z tyłu jest mniejszy, taki cieniutki. Ten to w ogóle się nie brudzi, kompletnie nic.
No to jest już taki bezpiecznik jego, to się tam tylko awaryjnie, gdyby coś tam się z nim stało, nie?
I cały kurz, który jest w tej części, wszystko jest ściągane przez odkurzacz i jest wyrzucane wentylatorem.
Także jakby tam wentylator powoduje to podciśnienie.
Podciśnienie i tutaj wciąga i czyści.
Z prawej strony silnika intercooler, mamy filtr oleju silnika, alternator i kompresor układu klimatyzacji. Wentylator ze sprzęgłem wiskotycznym. Z lewej strony silnika dwa filtry paliwowe, widoczna szyna Common Raila, pompa wysokiego ciśnienia i tutaj w głębi też sprężarka układu pneumatycznego, ponieważ pneumatyka tutaj jak najbardziej jest i działa. Jeszcze wlew oleju do silnika oraz miarka poziomu oleju w silniku.
Z prawej strony pod kabiną widoczny element, jest to radar mierzący uślizg.
Taki uchwyt tylko do hamulców, nie? Jak tu chcieliśmy przewiercić, no to poszliśmy to do znajomego. Na wiertarce stołowej to nie można było tego przewiercić. Taką twardą stal dają, nie wiem czy tylko tu, czy wszędzie, ale taką twardą stal dają, że nie można było z takiego otworu na taki przewiercić, nie? I niby tylko no nie tylko uchwyt do hamulców, czy no tam no, do światła akurat tu są, nie?
Ale to jest taki element, kurczę. A jak? No po prostu jak była pneumatyka, bo pneumatyka też zapewne nie była może standardem, nie? Tylko to też jest taka opcja. Także to jest taki element mocujący właśnie pneumatykę.
Tutaj jest ten pierwszy, to masz regulację przepływu oleju, a tym czarnym przekręcasz tu, to masz jedno masz na silnik hydrauliczny, a drugie masz na siłowniki. I przykładowo jak jest rozrzutnik, gdzie podłoga jest ruchoma, to przełączam na silnik hydrauliczny i daję hydrauliką do przodu i cały czas sobie, nie? I popchnę na maksa do przodu i tylko sobie czy wolniej, czy szybciej ma iść, to sobie ureguluję.
Tylko to też pewnie na siłowniku, nie wiem czy to zauważyłeś, ona też powinna się chyba blokować, tylko odbije.
Tak, jak dojdzie do końca, to odbija.
No i to jest też ta wygoda, że mamy to, że jak dojdzie, to odbije, nie trzyma, nie piłuje tą hydrauliką, tylko nam odbija i taki też automat tej hydrauliki.
Tu masz ten trójnik, nie? Bo tu przewody idą tu i tym guzikiem to regulujesz tą cewkę, nie?
Aha. A, i to jest ten hitch.
Tak, tam to idzie z powrotem na hitch, a to idzie na przód.
No i to jest ten przełącznik, co przełącza i steruje tym elektrozaworem, nie? Czyli jakby ta sekcja odpowiada za sterowanie wysuwania hitchem i za sterowanie przednim tuzem. A jeśli chodzi o udźwig, no to 7400 kg na hakach trzeciej kategorii. Trzy pary wyjść tutaj jeszcze na zewnątrz, także do wyboru. Mamy ustawienia, czy zasilamy silnik hydrauliczny, czy zasilamy po prostu siłowniki. Na siłowniku będzie nam fajnie dźwignia odbijać, gdy siłownik dojdzie do końca. Przy zasilaniu silnika hydraulicznego, tak jak rolnik mówił, przy na przykład rozrzutniku, zasila mu taśmę i ta taśma z odpowiednim przepływem, bo przepływ sobie też reguluje, tutaj z tyłu pokrętłem się przesuwa tak jak on chce. Elektryka, pneumatyka dwuobwodowa, wolny spływ tutaj jeszcze głębiej jest. Automat stabilizatora bocznego po podniesieniu nam się zablokują, nie będzie nam się to wszystko bujać. Amortyzacja hydrauliczna tutaj kabiny, także dość komfortowa opcja, filtry kabinowe. I tutaj rolnik nawiązał do tego elementu i do smarowniczki, która jest bardzo ważna. Nawet mówi tutaj, że codzienne smarowanie, jeśli intensywnie jest używany podnośnik, będzie miało sens, bo są plastikowe tutaj, mówisz, te tulejki, tak? Także no rzeczywiście, jeżeli nie będzie smaru, no to tutaj możemy bardzo łatwo je zniszczyć. A smarowanie, no kto nie smaruje, ten nie jedzie, tak?
Standardowo felgi tu mają takie jak powiedzmy w renówce, czy w jednej, czy w drugiej, nie? Takie z dziurami są.
Mhm.
A pełne to już rzadko gdzie są spotykane.
No pełne uznawane za mocniejsze, nie?
No ale zobacz, no, <laughs> zobacz jaka jest gruba blacha, tak? No zobacz tutaj, tak?
Mhm, mhm.
Czy tutaj, o, no zobacz jaki to jest kawał blachy.
No kawał, naprawdę solidny, nie? I tutaj ten pierścień też pewnie do rozstawiania sobie, nie? Czy jak?
Powiem tak, odkręcając nakrętki, to masz nakrętkę, A tu masz podkładkę. I jak dociągasz, to nie ma tak, że podkładka będzie ci rysować po pierścieniu. Tylko ona dochodzi do pierścienia, się nie kręci, po prostu nie ma zrywania farby. I później kręcisz nakrętką, a ona się tylko bardziej wciąga. Bo tak jak przy przyczepie, czy jak tam masz ze stożka, nie?
Mhm. No ten kołnierz taki jest.
Jak dokręcając, to tą farbę powiedzmy ścinasz, nie?
To też jest dystansem tutaj to.
Tak, to jest dystans, tak, tak.
Mhm.
I później cały ten pierścień zdejmujesz, ten element, nie?
Mhm.
Bo raz odkręcaliśmy, żeby wyjąć zbiornik paliwa. Nie było innej opcji, żeby było koło odkręcić.
A po co wyjmowaliście?
Co chwilę nam się filtry brudziły.
Czyli czyściliście go, tak?
Czyściliśmy go. Niby nie było dużo, ale od tego czasu skończyły się problemy. A tak to 50 motogodzin i chciało się odpalić ogień, no kręcił, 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 no co jest, nie? No i daliśmy do mechanika, mija pół dnia, mówi, no przyjedźcie po ciągnik. Już? No już. No co, no wymieniłem filtry.
Mhm.
No i później znowu 50 motogodzin, no znowu ten sam problem. No i się okazało, że no, czy ktoś nasypał po złości gdzieś kiedyś komuś, czy takie paliwo było lane, nie wiem, nie?
Mhm.
Ale przewróciliśmy go, wypłukaliśmy i od tego czasu problemy wszelkie z paliwem się skończyły. No i tu no nie ma możliwości wyjęcia właśnie bez zdjęcia koła. I wszystkie listwy i pod spodem takie paski i tak dalej.
Bo on tu idzie jeszcze za kołem, nie?
Tak, on tu no, dochodzi daleko. Dlatego mówię, to jest ten większy zbiornik, to jest 270 litrów paliwa.
Mhm. Odpalamy, przejedziemy się tym sprzętem. No i tu tutaj co? Z C można spokojnie sobie, tak?
Tak, z C mogę, z biegu D też mogę ruszyć. Z biegu E też mogę ruszyć bez gazu.
Na pusto. No proszę bardzo, na pusto można sobie pozwolić. I czwarty. Aha, jeszcze mamy F. No i jedziemy sobie. Amortyzacja osi działa, tak? Automatyka przekładni włączona. 45. To jest właśnie to, co jest z nich najfajniejsze, że one sobie tak po drodze płyną, nie?
Płyną.
Droga nie jest idealna, żadnych stuków nie ma.
Nie, nigdzie nie ma żadnych stuków. Wszędzie, czy na kabinie, czy na przedniej osi, wszędzie są kalamitki, tulejki, sworznie, które no nie mają luzów, są regularnie smarowane, także jazda ciągnikiem nawet z przyczepami, które mają 25 ton zboża plus przyczepy, ciągnik się zbiera bardzo szybko. Czy na mniejszych, czy na większych obrotach od razu ciągnie, czy na polu nie ma problemów, żeby ciągnik miał problemy z ruszaniem z dużą maszyną, czy na uwrociach jakieś bruzdy, kolejny i tak dalej, nie ma żadnego problemu. Jest bardzo przyjemna jazda.
Jak jest podkręcony na te wysokie obroty, się zbiera naprawdę niesamowicie, bo tak na polu tam się ustawi do 1700 i już, nie?
No teraz mu na eko ustawiłeś, nie?
To jest zmiana półbiegów.
Aha!
Automatycznie, a tam jest regulacja, do jakich obrotów ma się dobijać, nie?
No, może nie z E, ale z D jakiegoś najmniejszego. Jedynka jest. Powolutku Piotrek ze sprzęgłem, jak zwykle. Nie znam ciągnika. Sobie powoli ruszę.
Ale pierwsze jak się wsiądzie, to odruch bezwarunkowy, że sprzęgło musi być.
Aha, bo masz ustawione bardzo wysoko, tak?
Wciśnij auto.
Aha, jak są te kreseczki, to jest auto, tak?
No, no.
No i już. Funkcjonuje. I E.
A jak sobie zrzucisz, dobra, i teraz nadepnij gazu i przerzuć na F. No teraz nie rzucił, no bo no nie potrzebował. Ale jak z przyczepami, to on sobie zrzuci od razu tutaj na półbiegach.
Aha. No ale to nie zmienia faktu, że możemy sobie zrobić na takie małe obroty, eko, tak? No i zobaczymy teraz, F-ką jedziemy. Mamy 1200, 300.
Chyba nie zadziała, bo będą za niskie obroty silnika i nie przerzuci, trzeba już trochę podwyższyć.
Zaraz, zaraz, a, bo to nie jest, bo to jest czułość.
To jest na eko najbardziej, na zmianę półbiegów, a tam to jest na regulację obrotów.
Czyli maksymalne obroty. Czyli on jakby na tym najwyższym dopiero przy wysokich obrotach zmienia.
Tak, teraz będzie przy bardzo wysokich.
Przy bardzo wysokich obrotach.
Tylko teraz musi zmienić obroty silnika, o.
Żeby pozwoliło mu.
Ma odejście, nie?
Teraz tak, teraz mu kazaliśmy kręcić się wysoko i dopiero automatycznie zmieniać. Jak się mocniej depnie, to on zredukuje, żeby jeszcze szybciej przyspieszać. Nie leci w górę, tylko
Tak jak w skrzyni automatycznej, jak w samochodzie.
każe mu się więcej, to on zredukuje, żeby po prostu to przyspieszenie było szybsze. Nie no, ogólnie moment i widzę, że już tu się oswajam w ogóle ze sprzęgłem i zbiera się naprawdę fajnie. O.
Może nawet bez problemu z D na F od razu. Jak pominiesz jeden bieg, to nic się nie dzieje.
No nie, no widzę, że to...
Albo jak zrobisz z D4, poczekaj, zatrzymaj się teraz i rusz sobie z D4, tylko wyłącz automat, no i sobie rusz, dojedziesz do D4 i przełącz sobie na F. I zobaczysz, że zredukuje sobie półbiegi, nie?
Mhm. Dobra, to lecimy teraz do czwórki, tak?
O, i teraz na F.
O, i zredukował na trójkę, żeby nie było dużego przeskoku. I teraz sobie to dopasował, nie? Ale i tak aż na trójkę wrzucił, także jeden został tylko bieg, żeby był już maksymalny, nie? Bardzo fajnie się jeździ, bardzo mi się podoba. Mogę nim jechać do domu. O, zrobimy sobie bez sprzęgła. Podnośnik pod ręką, nie?
Tutaj już ma, jak ustawi się w tej pozycji, to podnośnik jest delikatnie opuszczony. Jak się jedzie po dziurach, po nierównościach, siłowniki hydrauliczne pracują, także nie ma uderzeń maszyny. Tylko jest taka bardziej pozycja tak jakby pływająca.
Aha, czyli na końcu tutaj jest ta amortyzacja taka tego podnośnika, nie?
Tak, tak, tak.
To trzeba podnieść i przeskoczyć i dopiero jest ta pozycja.
I przeskoczyć ten ząb.
Wtedy opada lekko, tak?
Tak.
Ja myślę, że już sporo wiemy na temat tego ciągnika i powoli możemy kończyć odcinek. Także dziękujemy bardzo, dziękuję panu Michałowi za udostępnienie tak naprawdę trzech ciągników do dwóch materiałów. Zapraszam serdecznie na poprzedni materiał z udziałem tych oto za nami renówek. I co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, dziękuję.
Dziękuję.